Uwaga.
Super.
Już.
Dobrze, drodzy Państwo, ja chciałam tylko pokazać, na czym polega tak zwany psi sport obedience, czyli posłuszeństwo sportowe. Tutaj to, co Państwo widzą, to jest tak zwany kwadrat. Najpierw, zanim zacznę ćwiczyć, powiem, na czym to polega. Na zawodach klasy pierwszej obedience ma klasy 0, 1, 2 i 3. Są też Mistrzostwa Świata i Mistrzostwa Polski, do których są dopuszczane wyłącznie psy rodowodowe. Natomiast do klasy 0, 1, 2 i 3 są dopuszczane psy wszystkie, również te bez rodowodu. Kwadrat jest w klasie pierwszej. Kwadrat polega na tym, że pies z 10 metrów dobiega do kwadratu na komendę. W tym kwadracie w pozycji stojącej czeka, dostaje komendę waruj, waruje i dopiero przewodnik do niego przychodzi. My jesteśmy na etapie początkowym tego ćwiczenia, więc będą mogli Państwo zobaczyć, jak wygląda etap początkowy, czyli nauka psa, że w ogóle to coś to jest obszar, do którego ma podbiegnąć, tak? Bo dla psa nie ma znaczenia, czy to jest tu, czy to jest tu. Tu jest pewien obszar. Dla psa jest bardzo trudno psu zrozumieć, że to coś to jest obszar, gdzie on ma wbiec i się zatrzymać. Nauka jest różna. Można uczyć na zabawkę, można uczyć na jedzenie, zależy jak psu lepiej pasuje. Ja mam akurat jedzenie, bo pies jest bardzo dużym łasuchem. Pokażę Państwu, na czym polega pierwszy etap tego ćwiczenia. Pies musi znać doskonale komendę zostań, bądź mamy pomocnika, który psa trzyma, tak? Pokazuję, że mam coś tam, zostań. Smakołyk kładę albo udaję, że kładę. W tej chwili udaję, że kładę tutaj. I teraz psa nakręcam na to, co tam niby jest. Tego tam nie ma, ale on o tym nie wie. Co tam jest? Boks! Wydaję komendę boks. Stop. Plac. Super! Czyli tak, pies ma dobiec, poczekać na moją komendę waruj. W tym momencie wydałam mu komendę w innym języku, dlatego że w otoczeniu nie słyszy tego i wie, że jeżeli ja wydaję komendę plac, po niemiecku waruj, to jest komenda wyłącznie sportowa, tak? Czyli wie, że na zawodach ma wykonać tą właśnie komendę. Dobiega, czeka, pada komenda waruj, plac, kładzie się, ja do niego powinnam dojść. Ale że to jest początkowy etap ćwiczenia, ja nagradzam go za to, że tam dobiegł i się położył na moją komendę, bądź dobiegł tylko i czeka na mnie, tak? Pokażemy jeszcze raz. 3. Zostań. Co ja mam tu?
Nakręcam psa maksymalnie. Jeżeli pies nie potrafi zrobić komendy zostań, nie musi jej potrafić zrobić, może ktoś go przytrzymać. Co tam jest? Co tam jest? Co tam jest? Przytrzymanie za obrożę dodaje psu pędu, bo to jest takie, o, będę mógł zaraz pobiec, prawda? Co tam jest? Boks! Boks! Plac! Super! Super! Dobrze! Na zawodach jest tak, że pies nie może wystawać żadną częścią ciała poza obręb kwadratu, tak? Jest kwadrat, pies ma do niego dobiec, obojętnie w jakim miejscu tego kwadratu, tam ma poczekać na komendę waruj, sam nie może tej komendy wykonać. Jest to o tyle trudne, że pies, tak jak mówiłam, nie widzi tego kwadratu. On po prostu musi się zorientować, że ta linia oznacza jakiś obszar, tak? Dla psa to jest bardzo trudne ćwiczenie, dlatego nie będziemy Doro dłużej męczyć. Ja tylko dodam, że to jest pies nierasowy, przygarnięty. Jutro mija dokładnie 3 lata, odkąd jesteśmy razem. Czyli każdego psa można tego nauczyć, obojętnie czy pies jest rasowy, nierasowy, przygarnięty, czy wzięty z hodowli. Pokażę Państwu teraz kilka elementów sportu obedience, który ćwiczymy w naszym klubie. Będzie między innymi chodzenie przy nodze, będzie aport, będzie zostawanie, zmiany pozycji, chodź tu, zmiany pozycji w marszu. Ja bym tylko prosiła, żeby Państwo zrobili mi troszkę miejsca. Można się ustawić tutaj wzdłuż tutaj samochodów i wzdłuż lasu. My będziemy pokazywać poszczególne elementy.
Połóż psa na ziemię.
No, idziemy za panem. No, siad, siad,
Można tutaj za nami, można tak właśnie wzdłuż, żebyśmy mieli po prostu taki tunel zrobiony dla nas.
siad, siad, siad. Dobra moi, dobra.
Chodzenie przy nodze sportowe różni się od chodzenia takiego na spacer, ponieważ chodzenie sportowe wymaga ciągłego kontaktu przewodnika z psem. Tak jak w tej chwili pies patrzy na mnie, tak musi patrzeć cały czas podczas marszu. W klasie 0, czyli w tej pierwszej klasie sportu obedience, jest ustawiona tak zwana zetka, czyli pies idzie po literze Z i musi przejść całą tą literę Z z przewodnikiem, utrzymując kontakt wzrokowy.
Siad.
Natomiast w klasie pierwszej, drugiej i trzeciej pies, komisarz, czyli osoba, która wyznacza tor, mówi nam, gdzie musimy skręcić, czy musimy iść biegiem, czy musimy iść marszem, czy może troszeczkę wolniej. Ja Państwu pokażę marsz i bieg w linii prostej. Zawrócimy. Super. Dobrze.
Cały czas go nagradzam głosem. Płód, płód, płód. I powolne chodzenie.
A ty głupiutka jesteś.
On musi się odwracać, tak jak ja się odwracam. Dobrze. Super. Kontakt ma być utrzymany. Super. Trzy. Ja go cały czas nagradzam na zawodach, tego nie wolno robić. Trzy. Tył, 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 tył. To też jest na zawodach tył. Klasy pierwszej. Tył, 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 tył. Super! Na zawodach nie ma nagradzania smakołykami. Na zawodach nie ma mówienia do psa podczas ćwiczenia. Ja mogę psa nagrodzić po ćwiczeniu, czyli powiedzmy jest ćwiczenie chodzenie przy nodze. Skończyłam to ćwiczenie, komisarz mówi ok, ćwiczenie skończone, ja wtedy mogę psa nagrodzić, tak, brawo, super, tak, super, ale za chwilę pies musi się uspokoić. Dlatego te zawody są o tyle trudne, że
Natalia!
pies musi umieć, musi rozróżniać nagrodę, tak? Czyli moje emocje, jeżeli ja nagradzam psa swoimi emocjami, czyli takim właśnie ja, tak jest, super, brawo! On się cieszy, czyli to jest dla niego nagroda, tak? A za moment musi się uspokoić, bo jest następne ćwiczenie. Chodzenie do tyłu też jest w klasie pierwszej. Jest to no, jedno z trudniejszych ćwiczeń, zaraz po kwadracie, jedno z najtrudniejszych ćwiczeń w klasie pierwszej, bo o tyle proste jest nauczyć psa chodzić do przodu z kontaktem wzrokowym, natomiast bardzo trudno jest nauczyć psa chodzić do tyłu również z kontaktem wzrokowym, tak, Doro? Tył, tył, tył. To jest pełne zaufanie. On ufa, że z tyłu nic nie ma, ja jako przewodnik go prowadzę, więc musi mi zaufać, że tam nic się nie stanie jemu, prawda? Super! Na treningu nagradzam ile się da. Chodź.
Na mnie
Nawet na mnie nigdy nie wyszedła.
Szedła, nie wyszedła ty.
Jest troszeczkę wystraszony psami, dlatego się tak troszeczkę rozprasza. Kolejne zadanie to jest przywołanie. Pies musi zostać, tak jak Doro w tej chwili, w pozycji leżącej. Ja się do niego odwracam. Jemu nie wolno ruszyć, dopóki nie powiem komendy. Kom! Kom!
I do tyłu, i do...
Super! Płoć!
Po przywołaniu pies podbiega do nogi. Może być również wykonane podbiegnięcie przede mną, do kom. Proszę wziąć na chwilę pieska. Kom. Może być takie przywołanie i za chwilę w ten sposób.
Skrócić go.
To jest dowolność wyboru. Każdy może zrobić jak chce. My mamy akurat przywołanie od razu do nogi. Misiu, podaj mi aport. Aport to jest kolejne ćwiczenie w klasie 1. I tutaj jest... Wróć. I tutaj jest o tyle trudno, że pies musi podjąć aport i to nie jest taki zwykły aport jak na spacerze, pies sobie łapie patyka i biegnie z tym patykiem gdzie chce, tylko my akurat pokażemy na patyku, ale aport sportowy jest na koziołku drewnianym, czyli jest koziołek, wygląda jak kość. Można w sklepach zoologicznych kupić koziołek drewniany do aportu, który wygląda normalnie jak kość. Tak, ma troszeczkę tutaj równej powierzchni i jest rozbudowany dwoma kostkami jest rozbudowany. Puść.
No tak jak ten
Puść.
no, wygryzła jedno,
Czekaj. Pies musi poczekać, aż powiem mu aport. Dobiec do aportu. Kom. Aport, kom.
Nie ten patyk.
Dobrze.
Dobrze już.
Albo może podejść przede mnie i poczekać. Tak długo ma go trzymać, aż ja zechcę go od niego odebrać. Tru. Daj. Super. Dobrze. Może podbiec, tak jak wcześniej mówiłam przy przywołaniu. Kom. Może podbiec tutaj. Trzymaj. I tutaj mi go przynieść. I też długo czekać, dopóki go nie odbiorę. Trzymaj. Nie może go wypluć. Trzymaj. Nie może wypluć, dopóki nie padnie komenda do wyplucia, tak? Ja mogę go dotykać. Ja mogę go głaskać. Puść! Proszę, puść! Super! Dobry pies. Czyli mamy tak. <clears throat> Kwadrat, chodzenie przy nodze, chodzenie do tyłu i aport. Zmiany pozycji w marszu. Czyli idę sobie z psem i nagle pada komenda stój bądź siad. Toro, hej. Super.
Nala.
Super.
Aha, bo to na tym, na komórce.
Puść.
No, tak.
Super.
Nie, ja się
Stój! Chodź, chodź. What? What? Zwrócić uwagę na bardzo trudne warunki, jakie tu panują. Na treningu tego nie ma, że mamy tunel psów. Ja osobiście jestem zadowolona, że takie warunki, bo im trudniejsze warunki na treningu, tym lepsze wykonanie na zawodach. Kom, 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 tak jest. What? Dlaczego używam komend w innym języku? To są komendy niemieckie. Dlatego, że w życiu normalnie, kiedy mówimy do psa, używamy mnóstwa różnych słów. Wiele razy jest tak, że mówię psu na przykład siad, no siadaj, no siad, no usiądź, no siad. W tym momencie mam spaloną komendę, tak? Bo pies się nie uczy siadać na siad, tylko uczy się siadać na siad, no siad, no usiądź, no siad, no siadaj, tak? Na zawodach jest to kompletnie spalone, totalnie, dlatego że pies ma usiąść na komendę siad i on od razu siada, tak? Tak samo waruj. Nie może być czegoś takiego, jak ja psa uczę, no waruj, no waruj, no połóż się, no waruj, tak? Nie ma czegoś takiego. Jeżeli ja mówię psu siadaj, komendę plac, to on ma plac, on ma ją wykonać, plac, leży, tak?
Moja się nawet nie chce kłaść.
Tak jest na zawodach. Dlatego używam innych komend niż na co dzień w życiu, bo on wie, że jeżeli ja mu wydam komendę plac, to jest komenda leżę. Jeżeli ja mu powiem waruj, no to albo se zawaruje, albo se nie zawaruje, nie? To zależy od humoru. Tak samo z każdą inną komendą. Dlaczego mówię mu komendę Fuß? To jest też komenda Fuß, komenda niemiecka.
Moli, Moli.
Dlatego, że jeżeli mówię mu komendę równaj na spacerze, to on sobie zarówna, ale równaj, ale no dobra, coś tam powącham coś, nie? Natomiast komenda Fuß to jest całkowicie od razu wykonane, bezbłędne wykonanie i to jest używane wyłącznie w zawodach. Dlatego warto jest, jeżeli ktoś z Państwa planuje zawody z psem, bądź nawet wystawę na wystawie, też warto jest uczyć psa na wystawę komend w innym języku, nawet sobie wymyśleć jakiekolwiek komendy, to nie musi być inny język obcy, ale wymyśleć sobie jakiekolwiek komendy po to, żeby pies wiedział, że jeżeli dostaje komendę w innym języku, Inną, to musi ją wykonać bezbłędnie od razu i ma w niej trwać, dopóki ja go nie zwolnię, prawda? Pies w tej chwili chciałby iść sobie stąd, bo warunki są dla niego trudne, ale komendy w innym języku wprowadziły go w tak zwany tryb pracy i on sobie stąd nie pójdzie, dopóki ja mu nie powiem ok. I teraz może robić co chce. Tak, dostał ok, może iść, może zostać, jak mu się podoba. Jeżeli mu powiem Sitz, jest w trybie pracy i pójść już nie może. To jeśli chodzi o szkolenie sportowe, gdyby ktoś z Państwa chciał dołączyć do naszego klubu, oczywiście bardzo zapraszam. Będę tutaj jeszcze przez chwilkę, można się dopytać, jeśli chodzi o treningi i tak dalej. Natomiast tak dla rozluźnienia kilka sztuczek pokażę, których też uczymy w klubie. Dlaczego uczymy sztuczek? Dla rozluźnienia. Psy bardzo lubią robić sztuczki, dlatego że człowiek w momencie nauki sztuczek jest wyluzowany, uśmiechnięty, śmieje się, bo psu coś tam nie wyszło, bo zamiast prawej łapy podał lewą, bo zamiast się położyć usiadł. Jest fajnie, jest wesoło, dlatego psy się rozluźniają w czasie uczenia sztuczek, dlatego warto uczyć sztuczek. Doro! Super! Stań! Dreptaj! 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 Tak, dreptaj! Cofnij, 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 cofnij. Ukłon. Pięknie! Super, Doro. Obrót. Tak, druga. Super. Łap, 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 łap. Dobrze. Super. Doro. Ring, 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 ring. Super. Ring, super. Ring, ring, super, dobrze, ring, ring, super, ring, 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 ring.
Tak.
Super. Dobry pies, Doro, kółko, kółko. Hej.
Tak.
Kółko. Tu, tu.
Właśnie może poszła, nie wiem gdzie ona poszła.
Hej, tu. Super, idziemy, idziemy, idziemy.
Może poszła kawy się napić.
Hej, tu, tył.
No, na chwilę.
Super, dobry pies. Siadaj. Siadaj. Piąteczka, żółwik. Piona, żółw. Piona, żółw. Super.
Toro. Siad. Pies jest u mnie 3 lata. Od początku jak u mnie jest, ręce do góry. Bęk, nie żyjesz.
Aha, to najlepsze było. Tak, no to fakt.
Dobrze. Baruj. Baruj.
Powtórz to.
Wdech. Baruj, wdech. Turlaj.
Ojej, nie.
Super. Siad.
No, no.
Głównie na sztuczkach tak. Ręce. Bęk, nie żyjesz.
Nie, jak ślicznie.
Super. Tak jest. W bardzo trudnych warunkach na klikerze, dlatego że w normalnych warunkach, jak idę sobie sama na łąkę, w ogóle nie mam smakołyków. W ogóle. Ja mam tylko lisa i lis jest nagrodą. Natomiast smakołyków w ogóle nie biorę. Nie uznaję w ogóle smakołyków w szkoleniu sportowym, ale tu są potwornie trudne warunki, dlatego że po pierwsze jesteśmy tu pierwszy raz w życiu, a po drugie jest milion psów, których on się po prostu w większości boi. Dlatego używam klikera, żeby go dodatkowo utwierdzić w tym, że robi dobrze, że jest wszystko w porządku, nie ma się co bać i że ja jestem dodatkowo zadowolona, tak, z jego pracy. Także tutaj jest kliker. Obrót, obrót, super, druga. Tak, ukłon. Stań. Dobry pies. Dobrze. Dobrze. Super. Teraz stań. Stań.
No, ładnie, brawo, brawo.
Brawo, brawo. Gdyby ktoś z